To miał być zwyczajny poranek. Stara Wieś, spokojna miejscowość w Małopolsce, budziła się powoli do życia. Nikt nie przypuszczał, że tego dnia ten cichy zakątek stanie się sceną jednej z najbardziej brutalnych tragedii ostatnich lat, że właśnie tutaj rozpocznie się policyjna obława na skalę niespotykaną od czasów pogoni za Grzegorzem Borysem. Wszystko zaczęło się od strzałów. Tadeusz Duda, mężczyzna, który jeszcze kilka tygodni wcześniej figurował w aktach sprawy jedynie jako podejrzany o przemoc domową, przekroczył granicę, za której nie ma powrotu. Uzbrojony pojawił się w domu swojej teściowej. Bez słowa otworzył ogień. Kobieta została ciężko ranna i trafiła do szpitala. Ale na tym nie skończyła się ta makabra. Duda przeszedł kilkaset metrów w stronę domu, w którym mieszkali jego córka i zięć. Tam w biały dzień z zimną krwią zastrzelił oboje. Przy życiu zostawił tylko ich roczne dziecko. Według relacji świadków działał z premedytacją. Przeładowywał broń, mierzył celnie, strzelał. Nie w afekcie, nie pod wpływem impulsu. To była egzekucja. Małe dziecko znaleziono całe, choć miało na nóżce ślady krwi. Fizycznie ocalało, psychicznie rana na całe życie. Jednym ze świadków był pan Dariusz, brat zamordowanego mężczyzny. Opowiadał, jak jego bratowa wbiegła do niego z dzieckiem na rękach, postrzelona w ramię. Jak jego brat leżał już bez życia, z raną postrzałową głowy. To była scena jak z horroru. Tylko że to nie był film, to działo się naprawdę. Wtedy ruszyła cała machina, policyjna, medialna i społeczna. Tadeusz Duda, oskarżony o trzykrotne usiłowanie zabójstwa, w tym dwa skuteczne, zniknął. Porzucił samochód i uciekł do lasu. Rozpoczął się pościg, jakiego Polska nie widziała od lat. Na miejscu porzucone niebieskie Audi, w lesie, tropy, ślady, psy tropiące. Przeszukiwano każdy krzak, każdy bunkier z czasów wojny. Media szalały, internet huczał, mieszkańcy sparaliżowani strachem. Służby rzuciły do akcji wszystko. Wojsko, drony, kamery termowizyjne, setki funkcjonariuszy. Przeszukiwano domostwa, jaskinie, bunkry. Hipotez było wiele, że zna teren, że ma kryjówkę, że jest uzbrojony i gotowy zabić ponownie. A powiem się, to cisza. Obława trwała, ale to nie była zwykła akcja. Teren wokół starej wsi przypominał strefę wojenną. Śmigłowce, drony, patrole, psy. Centymetr po centymetrze przeszukiwano lasy. Każdy ślad był analizowany, a społeczeństwo żyło w napięciu. Media publikowały nagrania, niektóre prawdziwe, inne sfabrykowane. Widziano go podobno w zaroślach celującego do kogoś z broni. Widziano, jak znikał.
Ale nigdy wystarczająco wyraźnie, by go schwytać. Strach rósł. Mieszkańcy bali się wychodzić z domów. Rodziny ofiar żyły w ciągłym zagrożeniu. Bo dopóki Duda był na wolności, dopóty mógł wrócić. W międzyczasie zaczęto badać jego przeszłość. Okazało się, że nie był to człowiek znikąd. Wobec Tadeusza Dudy toczyło się postępowanie karne. Zarzuty: przemoc domowa, groźby karalne, znęcanie się nad rodziną. Zeznania przeciw niemu złożyła córka, ta sama, którą zastrzelił. Tego dnia miał odebrać akta swojej sprawy. Sąd wcześniej orzekł zakaz zbliżania się. W lokalnej społeczności coraz częściej mówiono, że coś się stanie, że to tylko kwestia czasu. Jedna z sąsiadek powiedziała: wszyscy wiedzieliśmy, że jest niebezpieczny. Eksperci nie mieli wątpliwości. To nie był impuls, to była zemsta. Chłodna, zaplanowana, bezlitosna. Najbardziej przerażał fakt, że zniknął. Kompletnie. Żadnych sygnałów z telefonu, żadnych transakcji, żadnych konkretnych świadków. Tylko spekulacje. Mówiono, że ukrywa się w przedwojennych bunkrach, że zna teren jak własną kieszeń, że ktoś mu pomaga. Może dowozi jedzenie, może ostrzega przed patrolami. Pracował jako kierowca, znał boczne drogi, znał ludzi, nie był outsiderem. Przez lata żył obok innych, nie budząc podejrzeń. Aż do chwili, gdy z zimną krwią zabił swoją rodzinę. Po kilku dniach pojawiły się pierwsze sygnały, że mogło dojść do konfrontacji. Patrol miał dostrzec sylwetkę mężczyzny w pobliżu zabudowań. Ten zamiast się poddać, oddał strzały. I znów zniknął. Dopiero wtedy potwierdzono, że był uzbrojony. Każdy dzień był jak odcinek kryminalnego serialu. Duda stał się symbolem. Dla jednych potworem, dla innych zbiegiem, który wymyka się całemu systemowi. Ale przede wszystkim był realnym zagrożeniem, namacalnym, nieprzewidywalnym. Społeczeństwo dzieliło się na tych, którzy wierzyli, że nie żyje, i tych, którzy sądzili, że się ukrywa. Pojawiła się paranoja. Kamery, alarmy, psy, noże pod poduszką. Lęk wszedł do codzienności, aż w końcu nadszedł przełom. Tadeusz Duda, sprawca jednej z najgłośniejszych tragedii ostatnich lat, nie żyje. Jego ciało odnaleziono. Informacja została potwierdzona. Nie będzie procesu, nie będzie odpowiedzi, nie będzie wyjaśnień. Zostały tylko pytania. Dlaczego akurat wtedy? Dlaczego tak brutalnie? Dlaczego zostawił dziecko? Na te pytania nikt już nie odpowie. Dla wielu śmierć Tadeusza Dudy była ulgą. Przyniosła poczucie zakończenia, zamknięcia koszmaru, który paraliżował lokalną społeczność i poruszył całą Polskę. Ale nie była to ulga pełna, nie była ostatecznym rozwiązaniem, bo ta historia nie ma w sobie sprawiedliwości, nie oferuje katarsis, nie niesie oczyszczenia. Jest tylko pustka. Tragedia, która zostawiła za sobą ból, traumę i pytania, na które wciąż nie ma odpowiedzi. Porównywano tę sprawę do Grzegorza Borysa, innego brutalnego mordercy, który również przez pewien czas wymykał się sprawiedliwości. Ale każda taka historia ma swój własny, mroczny rytm. W przypadku Tadeusza Dudy chodziło o zemstę. O brutalne ukaranie tych, którzy mieli odwagę mówić o przemocy, która latami rozgrywała się w ciszy czterech ścian. To, co długo pozostawało niewidoczne, tłumione, w końcu eksplodowało z pełną siłą. A to, co powinno zostać w pamięci, to nie tylko dramatyczny finał, lecz to, że milczenie bywa śmiertelnie groźne. Zlekceważone sygnały, zbagatelizowane ostrzeżenia, brak natychmiastowej, zdecydowanej reakcji. To nie są drobne błędy, to elementy układanki, która doprowadziła do tragedii. Tadeusz Duda nie pojawił się znikąd, nie był anonimowy. Były zgłoszenia, były zarzuty, był sądowy zakaz zbliżania się. Było wszystko, co mogło wzbudzić czujność, ale nie było skutecznej ochrony i nie było skutecznego systemu, który by zapobiegł tragedii. Bo ta historia nie dotyczy już tylko Dudy. To opowieść o każdej kobiecie, która żyje w lęku przed partnerem, o każdym dziecku, które widzi przemoc, ale nie umie jej nazwać. O każdej rodzinie, która wie, ale milczy, z litości, strachu, przyzwyczajenia. O każdej sprawie, która nigdy nie trafiła do mediów, bo była zbyt lokalna, zbyt zwyczajna, zbyt cicha. Ale to właśnie w tych cichych domach rozgrywają się dramaty, które później kończą się śmiercią. Czasem nagłośnione, czasem całkowicie przemilczane. Obława na Dudę była największą w Polsce od lat. Zaangażowano setki funkcjonariuszy, drony, śmigłowce, psy tropiące, termowizje. Przeczesywano lasy, bunkry, pola. Przez wiele dni żyliśmy jak w scenariuszu filmu grozy. Tylko że to nie był film. To była rzeczywistość. Przerażająca, prawdziwa i coraz bardziej niepokojąca. Bo ten człowiek przez długie dni wymykał się wszystkim. Znikał bez śladu. Zostawiał po sobie jedynie ślady krwi i strachu. A potem nagle przyszła wiadomość. Nie żyje. Nie będzie procesu. Nie będzie wyjaśnień. Nie usłyszymy nigdy, co kierowało jego decyzjami. Dlaczego zrobił to właśnie wtedy? Dlaczego z taką brutalnością? Dlaczego oszczędził tylko dziecko? Czy planował więcej? Czy miał wspólnika? Czy liczył się z konsekwencjami? Czy chciał uciec, czy raczej zakończyć wszystko w lesie daleko od świata? Na te pytania nie ma prostych odpowiedzi i już raczej nie będzie. Dla jednych śmierć Tadeusza Dudy oznacza koniec horroru. Dla innych to dopiero początek. Bo trauma nie znika z chwilą śmierci sprawcy. Dziecko, które przeżyło tę masakrę, będzie żyło z tą raną całe życie. Rodziny ofiar nigdy nie odzyskają spokoju. Mieszkańcy tej wsi jeszcze długo będą zerkać za siebie, sprawdzać zamki w drzwiach, analizować każdą niepokojącą twarz. I to jest największa cena przemocy domowej, że nie kończy się ona wraz z aktem zbrodni.
Jej skutki są długotrwałe, głębokie i niewidzialne dla oka. Dlatego nie można o niej milczeć, nie można jej bagatelizować, nie można czekać, aż coś się zmieni. Ta historia powinna być ostrzeżeniem dla systemu, dla społeczeństwa, dla każdego z nas, bo przemoc nie zawsze przychodzi nagle, czasem narasta po cichu, aż któregoś dnia eksploduje z siłą, której nikt nie przewidział. Nie zapomnijmy o tej sprawie. Nie przejdźmy nad nią do porządku dziennego. Niech będzie głosem tych, którzy nie mogą mówić, i przestrogą dla tych, którzy jeszcze nie wyszli z cienia.